Siema, dzisiaj za 6000 subów otworzymy sobie 6 mejnów, ponieważ wpisaliście mi na kanale, że które mainy ci się podobają. Także niektóre trzeba otworzyć, albo któreś trzeba. Także lecimy. Zacznę od Cupry, bo mam taką drugą sztukę. Lecimy. Fajny model. Mam taką drugą sztukę. No. Taki nowy mainik wpadł. I teraz zacznijmy. Jeszcze zacznijmy od Forda GT. Fajny model. Piękny. Widzicie, takie złote kółka. Świetne. Teraz zacznijmy od tego STH. Właśnie, że lećmy z STH. Ale fajne STH. Tu widać. Czy to się otwiera? Replay nie. Teraz zacznijmy od tego Chevy. Ale fajny. Nawet niebieski, niebieski. Jeszcze taki Land Rover.
Ale śliczny. No fajnie się prezentuje. I ostatnie jest to Dodge Pickup. No i jest. Także fajne modele dostałem. Także narka.